Witam serdecznie, znajdujemy się w Hook Studio. Jest ze mną Wiktor Mazurkiewicz, jeden z naszych realizatorów oraz współzałożyciel otóż tego wspaniałego studia.
Dzień dobry.
Powitajcie tego oto wspaniałego dżentelmena oklaskami. Chlaś, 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 chlaś. Witamy. Ja nazywam się Arkadiusz Huk. Jestem tutaj realizatorem oraz człowiekiem, który zajmuje się, powiedzmy, ogólną tutaj taką tutaj spinającą się akcją wszystkiego. Więc Wiktor, może parę słów na początek do naszych odbiorców, co byś chciał przekazać od siebie?
Witam Was serdecznie. Jestem Wiktor, realizuję tutaj głównie wokalistów i zespoły oraz różne instrumentaria. Zajmuję się miksem, masterem. Na co dzień sobie pracuję dodatkowo. No, także tyle. Jestem.
Życie się toczy.
Tak, jestem również gitarzystą, także jeśli potrzebujecie nagrywek.
A może powiesz nam, w jakich zespołach jesteś gitarzystą, żeby tak przedstawić trochę bardziej twoją sylwetkę poza studiem.
Od 2020 roku zajmuję się szarpaniem drutów w zespole Iwo Partizan. Jest to, no, można powiedzieć, legenda polskiej muzyki zimnofalowej, która była laureatem popularnego Jarocina w 1985 roku. Dodatkowo również jestem gitarzystą w zespole tego oto pana, czyli Arka Huka, Huku Live Band.
Dzień dobry, witam ponownie. <laughs> Trochę zamarł ten live band, ale niedługo wrócimy, obiecujemy. Chciałbym też dowiedzieć się od ciebie, w jakich rzeczach najbardziej się specjalizujesz, jeżeli chodzi o nasze studio. Co możesz zaoferować dla naszych potencjalnych klientów?
Głównie instrumenty żywe lub nie. Mogę dla was nagrać gitary, perkusje, klawisze. Zajmuję się również wokalami, także dość szerokie spektrum.
Wiem też z własnego doświadczenia, <laughs> że zajmujesz się produkcją. Nawet tutaj mamy jednego z naszych członków, którego obsłużyłeś, jeżeli chodzi o produkcję. Więc jeżeli ktoś ma ochotę wyprodukować cały numer, na przykład u ciebie z miksem, z masteringiem, później z tym wszystkim, to jest taka opcja też, rozumiem.
Oczywiście, zapraszam.
Czyli Wiktor to jest taki multiinstrumentalista, który zajmuje się w naszym studiu bardziej takimi rzeczami, jeżeli chodzi o instrumenty, instrumentaria oraz ogólna rzecz, jeżeli chodzi o produkcję. Sam polecam, sam wiele razy korzystałem. Niedługo też usłyszycie zapewne, co z Wiktorem przygotowaliśmy na początek naszej tutaj wspólnej drogi. <clears throat> Kolejne moje pytanie jest takie. Jakie masz w ogóle plany, jeżeli chodzi o muzykę na przyszłość?
Na pewno na tę chwilę tutaj zajmujemy się dosyć grubo rozwojem studia. Dodatkowo mam nadzieję, że w tym roku ukaże się płyta właśnie wymienionego zespołu Iwo Partizan.
No i tyle. No. Gdzieś tam też będę starał się kontynuować swój solowy projekt. Być może też jakaś płyta będzie w drodze, aczkolwiek czas pokaże, jak to wyjdzie.
No. Właśnie, bo masz w swojej karierze dwie płyty solowe. Może byś coś powiedział o tych płytach, jak w ogóle się odbiły, jeżeli chodzi o echo, bo wiem, że zdobywałeś jakieś tam fajne wyróżnienia za to, wiem, że był super koncert w ogóle z fajnymi ludźmi, którzy grali w tym zespole. Może opowiesz coś właśnie o tym ostatnim wydarzeniu oraz o tych dwóch płytach, jakie były osiągnięcia tych płyt.
Dwie płyty, a nawet trzy. Pierwsza Home ukazała się w 2014 roku. To był taki, powiedzmy, wstęp do mojego grania gitarowego, jeśli chodzi o solową działalność. Gram muzykę z pogranicza rocka i metalu progresywnego. Potem druga płyta Carpe Diem, wydana w 2016 roku, miała nominację do najlepszego półkowego polskiego albumu roku 2016. To był plebiscyt zorganizowany przez pana Grzegorza Bryka, felietonistę magazynu Gitarzysta. No i trzecia płyta Some Steps to Terrible Nightmare to był już taki większy projekt, ponieważ to był koncept album dotyczący wojny na Bliskim Wschodzie. Niestety no, w dzisiejszych czasach powiedzmy dość, dość aktualny temat.
No, temat aktualny niestety.
Towarzyszył temu koncert premierowy.
Czyli ja popełniłem już pierwszą gafę, za którą cię przepraszam, powiedziałem, że wydałeś dwie płyty, <laughs> ale możemy to wytłumaczyć, że wydałeś dwie płyty, które takie były bardziej, te dwie poprzednie były takie bardziej mocniejsze, że odbiły się większym echem. Ta pierwsza była taka próba przed...
Tak, one zdecydowanie już profesjonalniej brzmiały, bo ta pierwsza to był powiedzmy taki wstęp, ponieważ wszystkie trzy płyty też nagrywałem i realizowałem sam, no to też w ogóle fajnie, no bo widać ten rozwój, gdzie na początku to brzmiało no powiedzmy średnio i cały czas piąłem się w górę, jeśli chodzi o realizację mix master.
Mhm. To fakt, to potwierdzam, bo ostatnio współpracowaliśmy przy jednym z nowych numerów i powiem szczerze, że tutaj jeżeli chodzi o poziom Wiktora, to mocno wzrósł i naprawdę jeżeli ktoś będzie chciał się opierać na tym, co on wcześniej nagrał czy zmiksował, to raczej bym się nastawiał na coś nowego, bo Wiktor cały czas moim zdaniem z dnia na dzień idzie coraz do przodu bardziej i bardziej się rozwija, więc nowe rzeczy pokażą naprawdę fajny poziom i naprawdę fajne jest to, że udało nam się w tym studiu znaleźć takie osoby, które się uzupełniają tutaj, że każdy tak naprawdę coś wnosi ciekawego, każdy naprawdę coś tutaj do naszego studia daje, jeżeli chodzi o brzmienie, jeżeli chodzi o wideo, jeżeli chodzi o jakieś wsparcie typu akustyka czy inne rzeczy. Tutaj dzisiaj za wideo jest odpowiedzialny nasz człowiek Sawina Drone and More. Znaczy teraz w sumie Drone No More, póki co, <laughs> z tego co mówił. <laughs> Ale Sawina zajmuje się całym zapleczem, jeżeli chodzi o wideo, więc jeżeli będziecie korzystali z naszych podcastów, to na 100% Sawina będzie was też realizował i tak to właśnie to w sumie wygląda. No i tak to w sumie brzmi z naszej strony. No co więcej, Wiktor, jakieś plany na przyszłość? Coś ciekawego takiego, coś co się szykuje jakoś niedługo, coś, czy nie zdradzasz nic, czy na razie
Znaczy, tak jak mówiłem, pierwsze co rozwój studia, chcę tu być gdzieś tam też dosyć ważną postacią w życiu tego miejsca, dużo się angażować.
studia?
No i ta płyta Sivo Partizan w tym roku to są takie dwa podstawowe cele, które sobie założyłem, a resztę to no, zobaczymy.
Wchodząc na moje klimaty bardziej hip-hopowe, wiem, że też współpracujesz z różnymi raperami. Ja znam tych raperów bardzo dobrze. Znamy się z każdej strony, można powiedzieć. Czy możesz troszeczkę opowiedzieć o twojej współpracy, jeżeli byśmy mieli klientów tutaj, którzy bardziej preferują stronę hip-hopową, czy chcą też robić nagrania hip-hopowe, produkcję hip-hopową. Powiedz, z kim współpracowałeś, jakie były tego efekty i czy dalej będziesz gdzieś w tą stronę też chciał się rozwijać, jeżeli chodzi o hip-hop?
Jeśli chodzi o hip-hop, no to głównie tutaj mogę zaoferować nagrania instrumentalne, to znaczy mam jakby też swój wypracowany styl, gdzie bardzo dużo żywych instrumentów właśnie wrzucam do produkcji. Współpracowałem właśnie też z naszym przyjacielem Łukaszem. Wyszedł utwór Wszystko Jedno, a tak to na co dzień też dużo działam z grupą z mojego rodzinnego miasta, z Niespójnymi, czyli z
Pozdrawiamy serdecznie chłopaków.
Musiel, Fifi i Kret.
<laughs> W szczególności Musiel, pozdrawiam ciebie. <laughs> Dawno ciebie nie widziałem. Myślę, że też zasiądziesz tutaj na tym fotelu i trochę porozmawiamy. Ja, jeżeli chodzi o chłopaków, to zawsze miałem z nimi dobre wspomnienia, więc serdecznie pozdrawiam Musiela, Fifiego, Kreta, no i całą ekipę z Mogilna, bo naprawdę <laughs> fajne czasy nas spotkały, parę koncertów razem zagraliśmy i myślę, że spotkamy się tutaj. No dobrze, Wiktor.
Znaczy jeszcze fajnym, jeśli chodzi o Kreta, to fajnym okresem był 2018 rok.
Właśnie, bo to jest dosyć ciekawe, bo ty się nie lubisz chwalić, tak widzę, kurczę, wszystkimi twoimi osiągnięciami. Taki zawsze jesteś tutaj backstage'owy, a może właśnie opowiedz troszeczkę o takich twoich... Wiesz, ja trochę wiem o tobie, ale niech ludzie trochę wiedzą więcej o tobie, bo też wiem, że z Lady Pank miałeś epizod. Też miałeś epizod, jeżeli chodzi o Kreta, może najpierw to Maxy z Kretem, co ten numer osiągnął dosyć fajny fajny miał wydźwięk, więc może o tym trochę opowiedz nam.
Tak. Generalnie produkowałem połowę bitów na solową płytę Kreta Iluzja. Zrobiliśmy jeden numer o tytule Requiem dla młodości. No i został on nominowany do najlepszego utworu rapowego w The Academy Music Awards. Jest to stowarzyszenie zajmujące się właśnie promowaniem artystów z całego świata w Los Angeles.
Hey, Los Angeles.
Mieliśmy zaproszenie na galę
Ty się, Wojtek, nie śmiej tam.
wręczenia nagród.
Przepraszam, że ci przeszkadzam, ale on wiecznie się cieszy, kurde.
DJ WJS, pozdrawiamy!
<laughs> Jak on słyszy Los Angeles, no to jest what's poppin', my man?
No, mieliśmy tam po prostu mały, mały sukces gdzieś tam w Stanach. Z Lady Pank to był też fajny epizod na praktycznie największej imprezie muzycznej roku wtedy. Pewnie każdy kojarzy Sopot Top Trendy Festival. Wtedy w 2012 roku miałem przyjemność zaśpiewać, o dziwo, z grupą Lady Pank.
Czyli wokalnie też się udzieliłeś. Może jakaś przyszłość wokalna, coś tutaj <laughs> z nami raperami?
Nie, no raczej nie.
<laughs> Może coś się uda zrobić, jakiś fajny, wiesz, fajny refren, czy...
No w swoim Hot 16 Challenge mówiłem, że nie umiem rapować. Też jak pewnie słyszycie, się jąkam, także
Ale to do raperów jest dobre, wiesz, jeżeli chodzi o jąkanie, to wtedy, wiesz, robią takie przecinki yo-yo na przykład, nie? To jest też jakaś forma.
no mimo wszystko i tak przyszłości w tym chyba nie widzę.
<laughs>
Wolę szarpać za druty.
No tak, no coś w tym jest, no ale jeżeli chodzi o studio, o rozwój tutaj, Wiktor na co dzień jest też wiceprezesem, jeżeli chodzi o studio, więc to jest człowiek, który pilnuje jakości tego wszystkiego, co jest tutaj, więc tutaj mogę akurat zagwarantować, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu. Jeżeli na pewno ktoś by miał sprawę, której się nie da rozwiązać, ja myślę, że Wiktor to jest taką osobą, która to na 100% rozwiąże.
Postaram się przynajmniej.
Więc myślę, że w przyszłości można się jakoś do niego odzywać. Wszystko jest na naszej stronie. Niedługo będą opisy wszystkich realizatorów, wszystkich ludzi, którzy tu pracują. Teraz podcast przedstawiamy każdego po kolei. Więc moi drodzy, no co, zapraszamy na następne, następne, następne i będziemy działali. Jeszcze tak chciałem taki apel w sumie tutaj zrobić, jak jestem z Wiktorem, a to w sumie jest jakaś część naszego zespołu, to tak byśmy chcieli w sumie chyba powiedzieć, panowie, weźcie się do roboty. <laughs> Czekamy na was i możliwe, że niedługo wrócimy też na scenę z Wiktorem. Fajne mieliśmy kiedyś wspólne wydarzenie na Wielkim Grillowaniu, gdzie ten koncert był naprawdę niesamowity.
W ogóle przygotowania do tego koncertu i wszystko to, co było robione wtedy, to był po prostu niesamowity klimat. Pamiętam, że taki jeden, taki chyba najlepszy czas w moim życiu, bo to była praca, później było wieczorem granie prób, rano było przygotowanie się do następnych prób i tacy już byliśmy zmęczeni, ale jak weszliśmy na scenę, zobaczyliśmy ten tłum i daliśmy naprawdę fajny popis, jeżeli chodzi o grę, no to było super. Więc
No też świetna, świetna ekipa wtedy grała, świetni muzycy, również po akademiach, także no, dla mnie to był zaszczyt, bardzo, bardzo duży też ładunek, jeśli chodzi o naukę, ponieważ zawsze gdzieś tam z takimi ludźmi no, świetnie jest współpracować, też się bardzo wiele nauczyłem.
świetna, no. Tak. Mhm.
Także liczę, że jak najszybciej wrócimy gdzieś tam na te tory sceniczne z nowym materiałem, bo było pięknie.
Dobrze, a więc czego tobie mogę na koniec życzyć, mój przyjacielu kochany?
Zdrówka.
Zdrówka, nie? Wszystko przyjdzie. Najpierw zdrowie, pieniądze przyjdą później. <laughs> Sława na samym końcu.
Dokładnie.
Zdrowie, pieniądze, sława.
Zapraszamy do Hook Studio.
Zapraszam do Hook Studio i życzymy wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnym podcaście. Ja jestem tutaj z Wojtkiem, będziemy prowadzili te podcasty, więc najpierw ja tutaj troszeczkę przypytam chłopaków, a później Wojtek będzie pytał następną część chłopaków. Mamy też ciekawego człowieka w naszej ekipie. Na pewno niedługo <laughs> o nim usłyszycie, więc pozdrawiam i wszystkiego dobrego i do zobaczenia, miejmy nadzieję, w lepszych czasach. Elo!
Miłego.